Ile cię trzeba cenić, ten się tylko dowie, kto cię stracił, pisał nasz wielki narodowy wieszcz. Myślę, że te słowa można dzisiaj zaaplikować do naszej sytuacji. My dzisiaj mamy możliwość docenienia, zatęsknienia za życiem sakramentalnym, za wspólnotą nie tylko taką wirtualną, ale realną w zgromadzeniu ludzi wiary. Ten czas, który przeżywamy, jest dobrym czasem na to, aby odkryć, jak ważne dla nas jest życie sakramentalne, jak przyzwyczailiśmy się z niego korzystać. Często pytają mnie osoby, jak postępować teraz w sprawie sakramentu pojednania. Warto przypomnieć tutaj słowa księdza arcybiskupa Stanisława Budzika, że Komunia Święta Wielkanocna jest do siódmego czerwca. A zatem y, mamy nadzieję, że będzie można w maju albo na początku czerwca przystąpić do y, sakramentu pojednania, a później do Komunii Świętej y, właśnie y, Wielkanocnej. Y, To, co, na co dzisiaj chciałbym zwrócić y, Państwa uwagę, to na to, że Eucharystia składa się jakby z dwóch części, z dwóch stołów. Jest owszem ten stół Najświętszego Sakramentu, ale jest też ten stół Słowa. Bóg w kilku miejscach Biblii mówi: słuchaj Izraelu, i my mamy się zasłuchać w Boga. I Msza Święta daje nam taką okazję przez lekturę Pisma Świętego. Słuchaj Izraelu. I myślę, że dzisiaj, gdy jesteśmy w domach i gdy uczestniczymy w Eucharystii przez różne środki łączności, mamy szczególną okazję do tego, aby wsłuchać się w Boże Słowo. W, w domu z Galilea, w domu formacji neokatechumenatu w Ziemi Świętej jest takie piękne tabernakulum, gdzie nad tabernakulum normalnym, gdzie jest Najświętszy Sakrament, znajduje się Biblia, Słowo Boga, Pismo Święte. Myślę, że to bardzo pięknie pokazuje wartość Słowa Bożego, bo jak naucza Kościół, rzeczywiście Bóg jest obecny w trakcie, te, wtedy, kiedy czytamy Słowo Boże. Warto też ucieszyć się tym, że jak kapłan ukazuje hostię i mówi: oto baranek Boży, albo jak mówi: oto wielka tajemnica wiary, to te same słowa wypowiada się przecież po czytaniach biblijnych. Oto Słowo Boże, oto Słowo Pańskie. Myślę, że to pokazuje nam, jak ważne jest czytanie Słowa Bożego, jak ważne jest odkrywanie tego, że również przede wszystkim w Słowie Bożym jest Bóg i chce do nas przemawiać. Reflektując nad tym, co jest, co, co, jaka jest wartość tego Słowa Bożego w Eucharystii, warto też sobie przypomnieć te wszystkie wielkie Małe i duże celebracje, w których papieże ostatnich dziesięcioleci błogosławili lekcjonarzem zgromadzony lud. To pokazuje, że tak jak się błogosławi Najświętszym Sakramentem, również można błogosławić Biblią. I ta tradycja, ten zwyczaj pokazuje nam, że Bóg realnie obecny w Słowie Bożym błogosławi nam swoim Słowem. Niech to będzie dla nas umocnienie na ten czas, kiedy do Jezusa Eucharystycznego mamy być może utrudniony dostęp, ale do Jezusa obecnego w Słowie, w Biblii nie. I możemy zarówno dzięki środkom łączności wsłuchiwać się w Słowo Boże w czasie transmisji uczestnictwa naszego w mszach świętych, jak i również poza nią, kiedy otwieramy Pismo Święte i możemy się nim modlić, możemy je czytać, możemy je medytować. Eucharystia, jak zwykł mawiać jeden z egzegetów, ojciec Fausti świętej pamięci, Eucharystia to taki sakrament, to taka perła, jak mówił, oprawiona w grzech. I warto zobaczyć, że Chrystus ustanawia Eucharystię zaraz po tym, jak zdradza go Judasz i zaraz przed tym, jak zapiera się go Piotr. A zatem ojciec Fausti pokazuje, Eucharystia nie boi się grzechu. Eucharystia wchodzi w grzech. Eucharystia zostaje ustanowiona pośród największych grzechów ludzkości. I myślę, że to jest kolejna dobra nowina na ten nasz czas, kiedy zmagamy się ze swoją grzesznością, zastanawiamy się, czy Bóg nam coś przebaczy, kiedy nie możemy przyjąć sakramentalnego rozgrzeszenia. Otóż Eucharystia osadzona w grzechu pokazuje nam, że Bóg nie boi się żadnej naszej grzeszności, nie stroni od żadnej grzeszności człowieka, bo Bóg jest miłością miłosierną. Bóg przychodzi po to, aby właśnie nas z grzechu wyzwalać, bo nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy źle się mają. Ucieszmy się takim odkrywaniem Słowa Bożego, które jest rzeczywistą obecnością Jezusa.